Czy wytrzymają, czy nie wytrzymają?
Jebnij mu, kurwa, nie zastanawiaj się. Nie zastanawiaj się, kurwa.
Brat podkręca.
Jakieś słowa do siebie a propos tych wszystkich inwektyw w swoim kierunku?
Aj, aj, aj.
Amadeusz już ładuje wiatraki, kurwa.
Amadeuszowi warga dolna, choć już przy pięści zaciśnięte.
Ja bym wolał pierdolnąć jego brata ogólnie.
Kurwa, pierdolność to ty możesz się w czoło, ty.
O, o, o to dobra, to zapraszamy. Alberto, Alberto, bo to może
Zapraszamy, zapraszamy Alberto.
Chcesz ze mną, chcesz ze mną face to face'a?
się wydarzyć też w przyszłości. Tak, dawaj.
Pewny jesteś?
Dawaj, Alberto, dawaj,
Tylko uważaj, kurwa.
Panowie, to pozycja...
Alberto, dawaj, Alberto. Chce tego, on
Dawaj, Alberto.
Pozycja bokserska.
tego chce, on tego chce.
Dawaj, dawaj, podejdź, to ci pokażę, jak będziesz szybko leżał.
Józef, Józef, dwa na jeden nie robimy.
Dobra, to tobie, Józef, dziękujemy. Dziękujemy ci, Józef, i teraz Alberto.
Dwa na jeden nie robimy.
Ale tu jest naprawdę dużo.
O, jest próba sprowadzenia za boćki, bocianie nogi, ale broni się, broni się Alberto.
Ło, dzieje się.
Broni się Al... Oj, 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 oj.
Puść go, puść go.
Uwaga, uwaga, uwaga. Telefon jakiś spadł, bierzemy. Prawie sprowadził. Prawie sprowadził Ferrari.
Dobra, puśćcie się już, chodźcie.
Ale nie pusz, ale za głowę, tajski klincz.
Ale zapaś, zapaśniczo Amadeusz mocno, zobacz.
Jeszcze próba kolana na korpus.
Kurwa, nie uszkodź mi go! Nie uszkodź
Co tu się
Dobra.
mi go!
dzieje?
Tego nie chciałem go...
Bez pocałunków, panowie, na kolana.
Bo ci jebnę.
Dobra, dawajcie, panowie, na spokojnie.
<laughs> Normalnie, normalnie.
Ty, tylko spokojnie, bo ja chcę zarobić tego ósmego, ty.
Takedown defense sprawdzone.